Festiwal food trucków polega na tym, że chcielibyśmy, żeby mieszkańcy Wrocławia, studenci i pracownicy nie tylko naszej uczelni, ale też uczelni pobliskich, a także pracownicy tutaj biurowców, zapoznali się z ideą food trucków. Food trucki jeszcze są w Polsce dosyć kontrowersyjnym przedsięwzięciem, ponieważ kojarzą się z głęboko mrożonymi zapiekankami, nie zawsze świeżymi itd., itd. Ale dzisiaj chcemy pokazać wszystkim ludziom, z czym to się je, nomen omen, i czy food truck to jest właśnie coś takiego, co nam utkwiło w pamięci jeszcze z dawnych czasów, czy jest to nowoczesna kuchnia oparta na lokalnych produktach. Mamy tutaj diety od hardkorowych hamburgerów aż do totalnie wegańskich barów, więc jest też różnorodność narodowa. Są tutaj chińskie pierożki, są też tybetańskie przysmaki, są amerykańskie hamburgery, ale są też fishburgery z Doliny Baryczy, ze stawów milickich.
Nasze niesamowite auto nazywa się Fish Food Truck, więc jak sama nazwa sugeruje, operujemy prawie że w większości rybami. Pochodzimy z Stawy Milickie S.A., to jest nasza firma macierzysta. Jesteśmy w stanie zaoferować Państwu najświeższą z możliwych ryb, ponieważ tą rybę, którą dzisiaj tutaj oferujemy, ona dzisiaj rano była poławiana z naszych stawów. Food truck nie jest ciężkim przedsięwzięciem do prowadzenia, a o wiele cięższym jest zadowolenie naszych gości, ponieważ jak Państwo widzicie, znowuż jest tutaj rząd chyba 36 aut. Naszą natomiast jakby wytyczną i pierwszorzędną składową jest to, żeby zadowolić świeżością i nietuzinkowością potraw.
My robimy takie wielkie 40-centymetrowe naleśniki. Mamy je w wersji pszennej, w wersji bezglutenowej gryczane i wprowadziliśmy ostatnio naleśniki wegańskie. Także znajdzie się coś dla każdego, na słodko, na słono. Nie stoimy nigdzie na co dzień, natomiast można nas znaleźć na bazarze Smakoszy, co niedziela na Browarze Mieszczańskim.
Mamy w menu kawy, czekolady, herbaty. Oczywiście opieramy się na kawach, bo jesteśmy kawiarnią i to jest nasz główny produkt.
Bo pracujemy tu obok.
Przerwę na lunch i stwierdziliśmy, że to fajna odmiana, żeby coś innego zjeść.
No i na świeżym powietrzu.
Z czystej ciekawości. Street food się rozwija, to wygląda całkiem nieźle. Przyjrzeliśmy autem z kolegą i zobaczyliśmy, że coś się dzieje i jesteśmy.
Coś nowego, coś nietypowego, oprócz bratwurstów tym razem, bo bratwursy chyba nie. Bratwursy i jakiś truck z pizzą jest we Wrocławiu, prawda?
Dlaczego? Bo uczę się na uniwersytecie obok, więc po prostu, żeby coś przekąsić w czasie zajęć po prostu.
Czy masz swój ulubiony food truck albo jakieś danie z food trucka?
Nie, ale żałuję, że większość jest z mięsem niestety, a jestem weganką, więc trudno mi coś było wybrać, no ale naleśniki spełniają wymogi.
Jesteśmy fanami dobrego jedzenia ulicznego.
Myślę, że ten trend zatrzyma się znacznie, znacznie dłużej i się rozwinie, ponieważ odchodzimy już od restauracji, na które trzeba poświęcić dużo czasu. Generalnie współczesny człowiek ma kwadrans, 20 minut na szybki lunch, więc taki food truck jest bardzo przyjaznym aspektem życia.